Siemandero wszystkim. Dzisiaj mam przed sobą głowicę po całkowitym remoncie. Głowica jest z samochodu, w którym pękł pasek rozrządu. Po sprawdzeniu zaworów zostały wymienione dwa zawory. Dwa były zgięte, reszta była w porządku. Z samochodu Renault Clio 1.2 16. Głowica jest po całkowitym remoncie, tak jak mówiłem, jest splanowana. Wymienione są dwa zawory, wymienione są prowadnice zaworowe, wymienione są uszczelniacze zaworowe na nowe. Prowadnice zaworowe ssące, bo szlifierz mi powiedział, że to jest taka przypadłość w tych głowicach, że trzeba tak zrobić. Jeżeli szlifierz tak mówi, on wie dobrze i trzeba to po prostu zrobić, żebyście byli zadowoleni z jakości pracy. Numer do tej firmy jest widoczny cały czas nade mną. Firma ta zajmuje się szlifem wałów. Generalnie to jest szlifiernia. Zajmują się szlifem wałów, naprawą głowic, sprawdzają szczelność głowicy, jeżeli jest na życzenie klienta i tym podobne rzeczy. Także polecam tą firmę z czystym sumieniem. Współpracuję z nimi już dość dłuższy czas. Nie było nigdy żadnych problemów. Także możecie dzwonić śmiało. Dzięki za uwagę. Subskrybujcie, łapka w górę. Trzymajcie się, cześć.